Witam ponownie, Michał Gawron, Marketing Director z WorldVentures. Na poprzednich wideo mogłeś się dowiedzieć, jak odzyskać inwestycję zainwestowaną w WorldVentures, jak wprowadzić momentum do swojego biznesu, jak uzyskać dyrektorski bonus w dziewięćdziesiąt dni. Teraz powiem, co, co, co zrobić, jakie podjąć kolejne kroki, czego nie robić. Przygotowałem taką szybką ściągę tutaj, żebyśmy mogli porozmawiać, co, co powinieneś zrobić. Wiele osób podłącza się do systemu, ale tak naprawdę nie wie, co, co zrobić, tak? Czyli, czyli jak zacząć, co robić, żeby, żeby odnieść sukces. Co chcemy i przede wszystkim potrzebujemy od każdej nowej osoby wypisać swoje cele, swoje, swoje marzenia, swoje założenia, co chcą osiągnąć w obrębie WorldVentures, co chcą, żeby WorldVentures im pomogło osiągnąć. Chcemy taką listę uzyskać jak najszybciej, przynajmniej dziesięć rzeczy. Jeśli jesteśmy w stanie z tą osobą się spotkać indywidualnie, jesteśmy na spotkaniu, na, na travel party czy na, na prezentacji, chcemy osobiście, żeby ta osoba wypisała te rzeczy od razu. Może je rozszerzyć, spotykając się z rodziną. Ważne jest, żeby się podzielić tym, co robi, co zaczęła z partnerką, z partnerem, z rodziną. Ta rodzina będzie też motywowała tą osobę. Oczywiście nie mówię tu o osobach, które, które nie motywują, mówię o tych najbliższych, z, z którymi żyjemy, bo będą dni lepsze, gorsze, ale liderzy w WorldVentures potrzebują od Was usłyszeć, co Was będzie motywowało w WorldVentures, bo tak naprawdę będziecie robić to z pasją, z, z motywacją do tego, żeby osiągnąć te e, sukcesy w WorldVentures, aby pomóc. I to są cele, mogą być różne, nie? E, to mogą być cele materialne, mogą być cele rozwoju, pomocy innym, e, w edukacji, założeniu now, nowych biznesów czy, czy projektów, poznania nowych ludzi, podróżowanie po świecie. Cokolwiek by to nie było, podzielcie się z tym ze swoim sponsorem, też z liderem, który jest nad nim, bo chcą usłyszeć na pewno, dlaczego wstąpiłeś do WorldVentures, co cię zmotywowało i w tym momencie będą mogli z tobą współpracować, ułożyć odpowiednią drogę. Wyobraźcie sobie, dam przykład, jest powiedzmy autostrada, tak? I jesteśmy na autostradzie, wsiadasz do samochodu, nie ma żadnych znaków. Nie wiesz, ile masz jechać, nie wiesz, gdzie masz jechać. Tak, tak samo wygląda WorldVentures. Jeśli ktoś podejdzie do, przyłączy się do WorldVentures i nikt tej osoby nie poprowadzi, nie, nie uzyska informacji takiej, jak właśnie teraz mówię, ta osoba wybierze swój kierunek, wybierze swoją szybkość, swój będzie się starała dojść do swoich osiągnięć, ale nie będzie miała odpowiednich narzędzi, nie będzie miała odpowiednich znaków ukierunkowania. Dlatego ważne jest, żebyśmy zrobili tak zwaną tą, tą plan akcji z tą nową osobą jak najszybciej, najlepiej w przeciągu pierwszych dwudziestu czterech do siedemdziesięciu dwóch godzin i dowiedzieć się o tych celach. Kolejnym krokiem to jest lista, ta lista, o której wspomniałem wcześniej w poprzednich wideo, to lista top dziesięć, dwadzieścia V I P. I oczywiście ta lista będzie się roz-, rozwijać, roz-, rozszerzać. Ważne jest, żeby mieć tą listę przy sobie, dopisywać nowe osoby, ale potrzebujemy te właśnie te pierwsze, najważniejsze, najbliższe osoby danej osoby, żeby nowy członek nam te imiona dał i pomóc im wykonać pierwsze telefony, umówić spotkania. Z powrotem mówię, że powtarzam, że, że warto z, że zrobić to w ten sam dzień, jak osoba się przyłączy do biznesu, bo pracować od razu, już na drugi dzień, czy nawet w ten sam dzień można już mówić, umówić spotkania, tak? Czego nie robić? Czego nie robić to jest przede wszystkim to jest ekscytacja, wiele osób to, to robi, ale nie wie, dlatego, że, że nie powinna wrzucać linki ze swoją stroną na Facebooku, czy, czy zapraszać na webinar, na travel party na Facebooku, tak, ale nie wprowadzając zaciekawienia, tylko już od razu, słuchajcie, wstąpiłem do klubu turystycznego, fajny biznes, zapisujcie się, tu jest mój link. Ta, pali kontakty, nie ma kontroli nad tym, kto zobaczy na tego linka. Wiele razy się zdarza, że ktoś wpuści link na webinar i osoba się przyłączy do webinaru i później ląduje w, in, w innej strukturze, bo tak naprawdę nagle wyszło, że, że osoba nie wiedziała dokładnie, kto ją zaprosił. Dlatego Facebook jest fajny, można dużo fajnych kontaktów zdobyć, ale to jest kwestia budowania relacji. Facebook jest do tego, żeby była zabawa, żeby można e, mm, pożartować. Tak samo jak gdzieś idziemy do kogoś na, na barbecue, na, na grilla, e, nikt nie przychodzi do, na barbecue z, nie wiem, ze złotymi zegarkami i mówi: o, słuchajcie, tutaj ten sprzedaje zegarki. E, to nie działa. Wyobraźcie sobie, jakby to działało, jakby wysyłanie maili czy linków na Facebookach działało, to tak naprawdę WorldVentures by nie potrzebował nas, nie potrzebowałby reprezentantów e, i nie, musiało, nie, nie, nie musielibyśmy e, mieć w ogóle struktury reprezentantów, tylko poszliby korporacyjnie i by zaczęli e, się reklamować dookoła. Tak nie działa, my jesteśmy firmą marketingową, e, polecenie, to jest naj, najsilniejsza siła e, marketingu, czyli, czyli ta poczta szeptana, marketing szeptany. Dlatego jeszcze raz, nie wrzucamy linków, nie wrzucamy stron Na, na, na Facebook. W kwestii zapraszania nie używamy słów takich jak słuchaj, mam nowy biznes, jest prezentacja w tym tygodniu, przyjdziesz, o, jesteś wolny. O, słuchaj, stary, skoczyłem do tego nowego klubu turystycznego, e, możesz zdobyć B M W, może, może pojedziemy na, dookoła świata, e, różne rzeczy. Staramy się unikać e, słów, które by mogły spowodować, że osoba nie przyjdzie na spotkanie, czy w ogóle nie będzie chciała e, on, słuchać, o, o czym chcemy im powiedzieć. Nie wiemy, czy ta osoba nie była wcześniej zaproszona na, do jakiegoś innego klubu, czy do jakiegoś innego biznesu, czy cokolwiek innego by to nie było. Chcemy bardzo neutralnie osoby zaprosić, czy to na piwo, czy na kawę, czy dowiedzieć się, kiedy są wolni. Stary, słuchaj, kiedy możemy się spotkać na piwo? No, jestem wolny w piątek wieczorem. Super, świetnie. Jak się spotkamy, pogadamy o super sprawie. Mam coś fajnego do, ci do pokazania. Tyle. Czy zawsze tak będzie kolorowo, czy nie? Będą pytania, co robimy, czy co staramy się przede wszystkim tylko umówić spotkanie, tak? Nie prezentować idei przez, przez telefon. Dodatkowo fajn, fajną formą zapraszania jest S M S. Jeśli S M S-ujesz często, przez S M S-y może, nie, trzeba nie wiadomo się rozpisywać, osoby automatycznie odpisują bardzo szybko. Jest udowodnione, że S M S-y praktycznie w stu procentach są odczytywane, dlatego też wysyłanie maili nie działa, bo albo ludzie to traktują jako spam, albo w ogóle nikt nie, nie zagląda do, do tych maili. Dlatego jak się porozumiewujesz ze znajomymi przez telefon, rób to, rób to naturalnie, tak jakbyś kogoś za, za, chciał zaprosić na swoje urodziny, tak samo zapraszamy ich do spojrzenia na, na WorldVentures. E, jeśli S M S-ujesz, możesz kilka takich S M S-ów wysłać. E, słuchaj, mam wolne w, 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 w piątek, spotkajmy się na piwo, sprawa do gadania. E, czy słuchaj, kiedy jesteś wolny w tym tygodniu? Znak zapytania. Happy hours, e, kawa, znak zapytania. E, ty znasz te osoby, wiesz, jak się z nimi komunikujesz. E, mało kiedy ktoś się zapyta, a co to jest, jeśli podejdziemy do tego szybko, podejdziemy w, w naturalnie. Jest wiele fajnych metod, sposób jak, jak zapraszać, czy cztery kroki zapraszania. Nie będę wchodził teraz, teraz w szczegóły, można sobie obejrzeć wideo i zobaczyć, ale szybkie zaproszenie, naturalne, czy S M S, unikać języka, który może być potoczny już w firmach marketingowych czy network marketingowych, gdzie ktoś mógłby być na podobny sposób zaproszony. Naturalnie, stary, sprawa do gadania, kiedy mogę wpaść, Słuchaj, postaw czajnik na kawę, przyjeżdżam, obgadamy sprawę. Im więcej, osoba, która wykona więcej telefonów, wygrywa. Dlatego powracając do, do listy, na początek te dziesięć dwadzieścia osób, tak, bo chcemy jak najszybciej do nich się odezwać, czy pojechać i, i kolejne lista, kolejna lista, kolejne imiona będą się dopisywać, rozwiązywać. Mała wskazówka to pamiętajcie, że te dwieście osób i dalej, ta wasza lista, te wasze kontakty to nie jest coś, co to spowoduje, że będziecie super sukcesywni w WorldVentures, czy odniesiecie super rezultaty. Tak może się stać, ale co jest udowodnione, co, co, co się sprawdza, to to, że przez kontakty, które wypiszemy, idziemy głębiej, szukamy kontaktów, waszych znajomych kontaktów i tak dalej, i tak dalej. Przez e, polecenie kolejnych osób. Nie wszystkie osoby będą zainteresowane, a zawsze możemy się zapytać o e, polecenie, czyli po, e, słuchaj, nie jesteś zainteresowany, super, cieszę się, że, że spojrzałeś na to, co robię, nie powiesz mi za rok, że dlaczego ci nie pokazałem, a kogo, kogo znasz, z którym mógłbym się spotkać. Na pewno znasz osoby, które lubią podróżować, które szukają swojego może dodatkowego źródła dochodu. Zawsze warto zapytać się o polecenie, czyli o kolejne osoby. Automatycznie ty już stajesz się tym ciepłym kontaktem dla tej osoby, bo twój znajomy cię przedstawił tym znajomym. Wiele osób e, tak właśnie dochodzi do, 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 do e, bardzo fajnych kontaktów. Tak się stało z, z Jamesem Lee. E, Eric Allan ze Stanów Zjednoczonych tak naprawdę dostał jego e, polecenie, jego, jako jego imię od Eryka znajomego, a Jamesa nie znał. Poznali się przez, przez Skype'a. James Lee, chyba każdy wie, James, zna James Lee, z czołowych liderów na, na Azję. Dlatego warto pytać się o polecenia. Co, waż, co jeszcze wa- ważne, żeby nie zapominać o, czy, czy robić listę, nie być selektywnym, wypisywać wszystkie osoby, które mamy w telefonie, które znamy, które znają Cię po, po imieniu, które kiedyś kiedykolwiek spotkałeś. Wasi liderzy, Twój sponsor pozwoli Ci przejść przez tą listę i pomóc Ci skontaktować się z tymi osobami, pogrupować je na różne kategorie. Ale na pewno nie odkładamy osoby na bok, które, które potencjalnie moglibyśmy zaprosić do, do biznesu. Dodatkowym fajnym, fajną listą, jaka może być, to jest tak zwana lista chicken list, czyli lista kurczaków, osób, które się obawiamy do, do nich zadzwonić, bo myślimy, że są już sukcesywni, są, są, mają swoje biznesy, czy, czy są bardziej doświadczeni niż my, może jest różnica wieku. Warto do takich osób się odezwać też, do takich osób trochę może na inny sposób się odzywamy, bardziej od strony Z zapytania, czy, czy mogli poświęcić trochę czasu, żeby pomogli Wam wybrać dobry kierunek w tym, co zaczęliście. Powiedzmy, dam przykład, nie wiem, jest pan Adam, który, który ma warsztat, kilka warsztatów samochodowych i jeszcze dodatkowo jakieś inne biznesy. Ale macie, dostaliście jego numer telefonu, nie wiem, od swojego taty czy, czy, czy tam kolegi, bo akurat razem chodzicie do szkoły. Halo, panie Adamie, Michał z tej strony. Rozumiem, że, że pan jest super zajęty, codziennie pełno, dużo pracy, dużo biznesów, ale mam bardzo dużą prośbę. Zacząłem nowy projekt i chciałbym się spotkać z panem, kupić panu lunch, umówić na, że na, na szybką kolację, żeby pan mi pomógł wybrać dobry kierunek, czy, czy faktycznie to, co zacząłem, to jest dobry wybór. Bardzo bym prosił pa, pana o, o, o ten czas. Myślę, że by był, byłby pan w stanie mi pomóc i znaleźć ten czas. Potrzebuję pół godzinki pana czasu. Jeśli nie, to może by, będzie mi pan w stanie kogoś polecić. Kiedy moglibyśmy się spotkać? Tak, taki telefon to może być telefonicznie. Ja proponuję też, jeśli to są os- osoby lokalne, to tak naprawdę podejść po godzinach, jeśli to nawet by był warsztat samochodowy i się okazuje, że ten właściciel czasami tam bywa wieczorami, czy dowiedzieć się od pracowników, kiedy on tam bywa, czy to właściciel restauracji, czy kogokolwiek. Czy często jest tak, że, że właściciele biznesów pokazują się raz, dwa razy w tygodniu w danym miejscu, e, zapytać się, e, kiedy, kiedy przy, przychodzi do, do tego miejsca i podejść po godzinach i się zapytać. Wtedy zapytać się o pozwolenie, o umówienie się na kolejne spotkanie. Zawsze pamiętajmy, budujemy relacje najpierw, zanim tak naprawdę od razu atakujemy ich z biznesem. Bądźmy przygotowani, może być tak, że o, mam właśnie tylko piętnaście minut, ok, to teraz o co chodzi? Można mieć laptopa ze sobą, wrzucić szybkie wideo. Nie zawsze będzie tak, że ktoś, swój ekspert będzie obok, zawsze można wrzucić kogoś na telefon, ale miej zawsze przygotowane ze sobą tele, laptopa, żeby wrzucić D V D i pokazać, o co chodzi. Na koniec chcę powiedzieć, co, co jest ważne i co udowodnione, że osoby, które inwestują w siebie, inwestują w szkolenia, zarabiają przynajmniej trzy, trzy, trzy razy więcej, czy osoby, które, które nie chodzą na szkolenia, czyli tak naprawdę kolejna inwestycja. Zainwestowałeś w swój biznes, zainwestowałeś w WorldVentures. Tak, kolejnym krokiem jest inwestycja w, w, w samego siebie, czyli w rozwój. E, Dowiedzieć się jak najszybciej od e, swojego szkolenia, e, swojego sponsora, swojego lidera, gdzie jest najbliższe Super Sobota, e, regionalne szkolenie, międzynarodowe szkolenie, e, co się dzieje, może coś na, na internecie się też dzieje. E, Jak najszybciej się przyłączyć do tego szkolenia, zabrać na to szkolenia też ze swo-, swoją drużynę e, i Oczywiście to pozwoli Ci e, rozwijać się jeszcze bardziej. Pamiętaj, jesteś w WorldVentures po to, żeby, żeby wygrać, żeby odnieść jak największe rezultaty, a wszystko zależy od Ciebie. Im będziesz bardziej poważnie do tego podchodził, jak do prawdziwego biznesu, nie jak do hobby, tak samo twoi liderzy, twoi sponsorzy będą szli twoim rytmem, pomagali Ci też odnieść jak największe sukcesy. Dzięki za uwagę. Na ostatnim, na kolejnym wideo pokażę już Ci, jak, co robić, jak już masz spotkanie umówione, czy to osoba jest, ogląda, będzie oglądać webinar, czy, czy, czy prezentację na, na internecie, czy spotykacie się na kawę, co zrobić w tym, te, w tej, w tym momencie. Dzięki i do usłyszenia. Cześć.